Hejka, hejka, cześć, tutaj Anka, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Mohito. Udało mi się dorwać do mierzenia to, co planowałam, więc jestem zadowolona, ale jestem też zmęczona, dlatego sobie siadłam, <laughs> chwilkę sobie posiedzę i zabierzemy się za mierzenie. Nie udało mi się też dorwać tej największej przymierzalni. Pierwszy raz, od kiedy ogólnie nagrywam, czyli od roku w Mohito, mam mniejszą przymierzalnię. Trudno, jakoś sobie poradzimy. Za, za to plusem jest to, że blisko są wieszaczki, więc wszystko będę mogła od razu szybciutko odwieszać na miejsce. Także jeżeli jesteście ciekawi, co ja tutaj dzisiaj ze sobą wzięłam, tak, tam wiem, że jest telefon, <laughs> już nie mam sił tego poprawiać, to zapraszam Was dalej. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. No i co? Chodźcie ze mną. Zaczniemy sobie od takiej śliwkowej e, kurtki e, krótkiej. W ten sposób się ona tutaj nam prezentuje. Zastanawiam się, co nam psuje światło. No chyba musi być tak, bo w tej chwili kolor jest dobry. No jakoś sobie poradzimy, po prostu będę oddalać na sam koniec. Elka tu jest jedynie co mocno szeroka. Jak dla mnie za szeroka. Kieszenie. No i mam golf, także tutaj jakoś to spakowałam. Ale ogólnie pewnie bym chodziła w ten sposób. Także no, kurteczka sama w sobie fajna, przyjemna, duży kaptur. Ogólnie Mohito ma przeważnie takie duże kaptury w tych kurtkach, całkiem e, fajne. Dobrze po prostu e, można się w nich schować i e, czuć ciepełko. No, kolor mi się bardzo podoba. Także no, tym wygrało. E, wiatrołap srebrny tutaj, e, napy srebrny zamek. W sumie to mechanizm do zamka jest srebrny, bo sam w sobie zamek jest w kolorze kurtki, więc niechcący bym Was okłamała. No i tak wygląda rozpięta kurteczka. Ok, i tak kaptur mi się tam... Ach, jest, jest. No i miałam czterdziestkę, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, największy rozmiar czterdzieści dwa. No i tutaj mamy na to namiar. Kurteczka miś z łączonych materiałów, rozmiar M. M jest za mała, nie było Elki, góra, misio, baranek, dół pikowany. Tutaj mamy kieszenie, to są atrapy. Tutaj coś znalazłam. Bywa, zdarza się. Oddalimy sobie, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Tutaj mamy trzy napy do rozpięcia. No i tak z Tył, tutaj na górze, to czego nie widać przez ten mój golf. Wykończona jest jak bomberka. No, muszę ją rozpiąć, bo no niestety nie trafiłam. Czy nie trafiłam, nie było rozmiaru. Byłam ciekawa, chciałam zobaczyć, jak to wygląda. Mogło być ciekawe, ale mi się po prostu nie podoba. I jest to no po prostu brąz. Taki zwykły, klasyczny. Także lecimy dalej. A tutaj mamy rozmiar trzydzieści osiem, tak jak mówiłam, namiar dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiarówka do czterdziestki czwórki. Tak to się prezentuje. No i tutaj mamy e, takie złote e, wszystkie napy i tutaj to ozdobę i tak samo te z boku. Mierzę sobie stylizację ściągniętą dosłownie. <laughs> Nie, no nie dosłownie, ale wiecie, po prostu skopiowaną z e, manekina, ale i tak bym to tak sparowała, tak myślę. Spódnica fajna, tylko że ta moja czarna z H i M-u, z poliestru, na rajstopach się nie elektryzuje i tak się nie zwija. No widzicie, co tutaj się dzieje. Ale poza tym jest naprawdę fajna. Myślę, że do gołych stóp byłaby... Do gołych stóp. <laughs> Do gołych nóg. Um, układałaby się lepiej. I wzięłam czterdziestkę dwójkę, bo mi się wydawało, że czterdziestka była mała. I to jest rozmiar jak najbardziej ok. Bardzo ładny, brązowy kolor. Fajny materiał, to jest chyba gruba wiskoza, no ale zaraz sobie wszystko przeczytamy. Właśnie zapomniałam też wspomnieć, że wszystko oczywiście będzie podlinkowane na dole w opisie filmu. Sweterek na górze. Bardzo fajny. Obniżona linia ramion. E, tutaj mamy wzór w romby, ale fajny. Ogólnie ja lubię sweterki z Mohito od ostatniego roku, gdzie sobie wykupiłam golfik. Tutaj coś mi się dzieje nie tak, akurat z tym konkretnym, ale ogólnie mi się podoba. <laughs> I tak, mimo wszystko, ma bardzo fajny fason, jest przyjemny, zresztą fason wam pokażę może. O, tak, i nawet luzem wygląda fajnie do tej spódnicy. Także no, wydaje mi się, że jest to rzecz warta rozważenia. W sumie może założę go jeszcze do tych jeansów. Sobie zobaczycie, jak on będzie też wyglądał z jeansami. Ogólnie fajny. Takie mamy delikatne bardzo ściągacze. Wzór idzie na pewno z przodu, na pewno na rękawie. Dobra, z tyłu też. Z tyłu też jest ten wzór. Także no, fajne. Sweterk do jeansów. Co? Fajnie. Zresztą no kurczę, to jest taki klasyk z nutką trendu. <laughs> Tak to ujmijmy. No, wzory geometryczne są bardzo modne, a ten jest taki delikatny, nienachalny. W trendach, ale wiecie, jeżeli źle się czujecie i chcecie coś bardziej uniwersalnego, nie lubicie kupować rzeczy typowo w trendach, no myślę, że ten sweterek jak najbardziej jest e, fajny. I dżinsy są super. Tu wszędzie są idealne. E, to są tylko ozdoby.
Ja nie za bardzo przepadam za tego typu ozdobami, ale patrzcie, jak one ładnie leżą na mnie. Długość idealna. Buciki mam na takim delikatnym obcasiku, kowbojki. No i długość super. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa. Są delikatnie tutaj przecierane. Tutaj również mamy te takie paseczki, czego ja nie lubię, to jest zapinanie, zapięcie tutaj na haftkę. I tutaj guziczek plus zamek, ale leżą naprawdę super. Tu wszędzie są na mnie idealne. No i tutaj mamy stuprocentową wiskozę. Tak czułam właśnie po tym, jak to się na, na, po tych, na rajstopach, chciałam powiedzieć spodniach, zachowywało. czterdzieści dwa idealna, namiar sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ona też ok, jak na stuprocentową wiskozę jest to już największy możliwy rozmiar. A tutaj mamy czterdziestkę spodni, rozmiar był idealny, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest jeszcze czterdziestka dwójka. Czy to jest jakiś model? Jest wide leg, e, regular. No niestety skład tu jest słaby, siedemdziesiąt procent to akryl, no come on. dwadzieścia siedem procent poliester i trzy procent elastanu. Wielka, wielka szkoda, niestety. Eleczka sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, co nie zmienia faktu, że i tak mi się podoba. Rozmiarówka do X X L-ki. Sukieneczka, niestety, kurde bele, jak widać, nie dla mnie. Ale założyłem sobie coś e, na wierzch. Ogólnie bardzo fajna sukienka, opięta. Jeżeli macie figurę albo po prostu lubicie i tak w takich chodzicie, to naprawdę fajna. To jest taki ceglasty odcień rudości. Bardzo ładny, taki wpadający, wiecie, w brąz, brązopo-pomarańcz. Świetny, z przeszyciem po całości. No i długość fajna, jak tutaj możecie zaobserwować. Także już sobie na to coś zakładamy i spróbujemy to uratować. W teorii uratowane, w praktyce mi się nie podoba. Tak to mm, wygląda w całości. Niby okej, kolorystycznie się zgrywa, bo to jest dokładnie ten sam kolor, wszystko fajnie, tylko że ja w tym wyglądam źle, po prostu mi się nie podoba. Ale może ktoś czegoś podobnego szuka, no to już Wam mówię co i jak. Tutaj mamy poduchy w ramionach. Fajnie to ramię jest szyte z taką tutaj zaszewką.
No bardzo ładnie to wygląda. Wiecie, nie jest to taka typowa bufka, tylko w ten sposób jest zrobione. E, dwurzędowy, e, złote e, guziki i to jest sweter. Żebyśmy nie mieli wątpliwości. To nie jest jakiś żakiet albo marynarka, mają tylko udawać i w rozmiarze M jest za dużo. Jakieś takie, widzicie, ten przód jest za duży, tyle go mam. Także coś tu poszło nie tak z fasonem, mi się wydaje. Gdyby to było węższe odrobinę, o, może z tyłu złapię, to by to lepiej wyglądało. Albo chociaż jakby było taliowane, to wtedy wiecie, ta linia ramion z taliowaniem miałaby sens i naprawdę by to fajnie wszystko wyglądało. No a tak to jest, wiecie, po prostu tak, tak sobie. No, jeszcze wam pokażę bokiem i tyłem. Ogólnie rzecz biorąc, no do spódnicy, do spódnicy, <laughs> do sukienki pasuje. Tutaj mamy trzydzieści sześć procent bawełny, dwadzieścia trzy procent poliestru, dwadzieścia procent akrylu, szesnaście procent wełny, której nie czułam, cztery poliamidu i jeden procent elastanu. Jeszcze zbliżenie na guziczki, takie złote kuleczki. Emeczka, cena dość wysoka, dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiarówka do X L-ki, no i namiar. Mam na sobie piękną bluzkę, jest to mgiełka. Widać? No widać wszystko. <laughs> Widać zegarek, widać wszystko. Ale dzięki temu, że tutaj mamy falbanę, w miejscu biustu mamy podwójny materiał. On idzie aż tutaj po ramię i z tyłu również. Czekajcie, postaram się jakoś to Wam pokazać w ten sposób. Z tyłu mamy zapięcie na dwa guziczki, ale to Wam pokażę, jak założymy sobie ją na wieszak. W ten sposób z bliska. Dekolt bardzo fajnie wykończony, kwiaty, no ogólnie piękna jest. No i ten rękaw. Widać? No widać. Naprawdę mi się strasznie podoba. Bardzo mi się podoba. Jedyny minus tego rękawa jest taki, że no ciężko go będzie włożyć w jakąś kurtkę, więc na wiosnę super. Teraz na jesień hmm, chyba dla mnie niekoniecznie. Co nie zmienia faktu, że jest naprawdę śliczna. I do niej założyłam sobie taką winylową spódnicę. To chyba nie jest do końca e, mój styl, ale ogólnie rozmiar ok. W trendach jest. E, kolor ładny, również taki brązowo-rudy. Tak wyglądamy bokiem. Tak tutaj tyłem. Złoty zamek mocno rzucający się w oczy. Rozporek mamy tutaj tylko z przodu. Stan jest podwyższony. Tutaj widzicie, mam jeszcze miejsce. Także no to jest taki no typowy, typowa rozmiarówka. Ogólnie zestaw mi się podoba. Jak mamy jakąś imprezę, to, to czemu nie? Powiedzmy, mniej formalną oczywiście imprezę. Typu wyjście do pracy.
<laughs> No, trochę brakuje mi chodzenia do biura, wiecie? No, tak. Tutaj mamy stuprocentową wiskozę. Jest jeden zapasowy guziczek. Te guziczki z tyłu wyglądają w ten sposób, są owlekane. No i to była czterdziestka, rozmiar super, kurczę, cena trochę wysoka, sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdziestka, no ale fajna rzecz, naprawdę fajna. No tutaj składu nie czytam, czterdziestka, namiar sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest jeszcze czterdziestka dwójka, no i tak jak mówię, to ma taki, jest bardziej winylowe niż ekoskórzane, w odczuciu przynajmniej. Total look brązowy, brązowa sztruksowa spódniczka, zaraz się zresztą okaże, czy sztruksowa, czy nie. Tutaj mamy kieszenie, mamy do tego pasek z taką złotą, no złotą, ale taką dziwnie <laughs> złotą klamrą. Nie podoba mi się ten odcień złota. No i tak się prezentuje tutaj z boku, tak z tyłu mamy delikatne rozcięcie. Ogólnie jest wygodna, wiecie, można w niej nogi podnieść do góry. Wszystko tutaj jak najbardziej ok, rozmiarowo też. I do tego dopasowałam sobie sweterek. Chciałam wziąć X L-kę, bo on się wydawał taki mniejszy, ale niestety nie było. Delikatnie mi gryzie, więc podejrzewam, że on nie udaje wełny, tylko tą wełnę w składzie po prostu ma i jest to bardzo ładny odcień brązu. Naprawdę bardzo ładny odcień brązu. Fajnie tutaj wykończony pod szyją. Tych ściągaczy praktycznie no nie widać, jedynie co, no, rękaw się zwęża ku nadgarstkowi, ale jest ok, linia ramion obniżona, ale ładnie się tutaj to wszystko układa. No i taki mamy fason. Jeszcze to Wam oddalę, żebyście mogli zobaczyć, jak to się wszystko razem prezentuje. No fajne. Jedno i drugie fajne. I tak, tutaj już mamy sztruks, rzeczywiście sztruksowy. dziewięćdziesiąt osiem procent to jest bawełna, dwa procent elastanu, podszewka, pięćdziesiąt pięć procent poliestru i czterdzieści pięć procent wiskozy. Podszewkę mamy tutaj chociażby w kieszeniach. Ja miałam sobie rozmiar czterdzieści, był to rozmiar odpowiedni. sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiarówka do czterdzieści dwa. Z tyłu mamy zapięcie na schowany zameczek w kolorze brązowym. No i tak, trzydzieści pięć procent to jest poliester, ale trzydzieści jeden procent to jest alpaka, trzydzieści jeden procent to jest wełna i trzy procent elastanu. Także skład jest naprawdę super, bardzo delikatnie gryzie. Eleczka namiar dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiarówka do X X L-ki. Super jest.
Dwie super rzeczy. Sweterek. Podejrzewam, że taki sam skład jak to brązowe, bo też miał, jak zakładałam alpaka blend, metkę, no ale zaraz się okaże. Jest to czarny golfik, już sobie to oddalimy. Z obniżoną linią ramion. Fajnie ten golf na mnie wygląda, kurczę, więc ja go sobie ze sobą zabiorę, na pewno. Zwykły, klasyczny, czarny, e, długi rękaw, e, szeroki, bez tutaj, w sumie widzicie, jest ten ściągacz, ale on jest po prostu, żeby był, ale nie pełni funkcji ściągacza, tak to ujmijmy. Fajny, szeroki, bardzo delikatnie gryzie, ale to jest naprawdę takie łaskotanie, o, tak to nazwę. Nie jest to nic, wiecie, bardzo mocno mnie denerwującego. I do tego dopasowałam sobie shorty z ekoskóry w rozmiarze czterdzieści. Rozmiar jest dobry, długość jest fajna, fason jest fajny, bo te nogawki są szersze, więc wyszczuplają nam nogi. Zmieniłabym botki na czarne, ale no, już mam w brązowych. Tak to wygląda tutaj bokiem. Tak wygląda tyłem. Tutaj mamy taką... To jest strefa kieszeni? Czy mi się wydaje? Nie, dobra, to jest metka po prostu, dlatego mi się wydawało, że tu, wydawało, że tutaj coś jest. Um, wybliżymy sobie to. E, duże, kwadratowe kieszenie i tutaj mamy takie srebrne, ale w takim postarzanym srebrze. Nie jest to takie, wiecie, mocno rzucające się w oczy srebro. E, dodatki. Także no, spodenki fajne. I e, włożyłam ten sweter tylko po to, żeby wam pokazać te spodenki. Tak naprawdę wygląda tak. I w ten sposób też bym chodziła. Nie upychałabym go. Bardzo fajnie to wygląda. Także jej, znalazłam coś super. W sumie obie rzeczy mi się podobają, ale jak już mam za coś płacić, to wezmę sobie sweter. <laughs> Tak, trzydzieści pięć procent poliestru, trzydzieści jeden procent alpaki, trzydzieści jeden procent wełny i trzy procent elastanu. Trochę kłaczków brązowych z tego kolegi, który jest obok. Alpaka Blend to była L K dwieście dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No wydaje mi się, że super cena jest za ten skład. No i tutaj mamy namiar, rozmiarówka do X X L-ki. A tutaj jeszcze założyłam sobie taki zwykły, melanżowy, klasyczny sweterek. Ogólnie fajnie wygląda. Tak jak mówię, zwykły, klasyczny, fajny ten melanż. Tak Wam zbliżę. To jest... No, mi się podoba. Po prostu wiecie, no zwykły, ale ładny. Ładny. Fajna tutaj linia dekoltu. Jest dość wąski ten ściągacz. Taki delikatny, reglanowy rękaw, ściągacz pełni swoją <laughs> funkcję. Rękaw odpowiedniej długości. Tutaj też wyższe dziewczyny powinny być zadowolone. Dość szeroki, ale nie na tyle szeroki, żeby był problem, żeby go włożyć gdzieś w jakąś kurtkę. A zapomniałam wspomnieć, spodenki mają wysoki stan.
I tutaj mamy taki fason, jeżeli chodzi o ten sweterek. Także no, tak wiecie, wisiał sobie na wieszaczku, znam, a chodź, zobaczymy, co to możemy z ciebie wyczarować. Ładne. Fajny skład, sześćdziesiąt procent bawełny, trzydzieści procent poliamidu i dziesięć procent wełny. Także naprawdę bardzo fajny skład. Jeżeli szukacie czegoś takiego bardziej klasycznego, no to polecam sobie zmierzyć. Eleczka sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiarówka do X L-ki. Spodenki czterdzieści, rozmiarówka była bardzo dobra. Tutaj mamy na to namiar sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć złotych do czterdziestki dwójki rozmiar. Dobra, to to by było na tyle. E, powiedzcie mi proszę, jak Wam się podobało? Jestem e, bardzo mocno zaskoczona ostatnio jakością mohito i składami mohito. E, kiedyś było dużo takich rzeczy bazarowych, tak to ujmijmy, i troszeczkę mnie zrażało, a w tej chwili naprawdę można znaleźć fajne rzeczy, także polecam zajrzeć do Mohito, jeżeli dawno Was nie było, bo naprawdę możecie się e, zaskoczyć pozytywnie. E, Jeżeli Wam się podobało, e, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, pa!